Ania z Zielonego Wzgórza. Tego wieczoru Maryla nie powiedziała Mateuszowi o tym, co zaszło. Lecz kiedy i nazajutrz rano Ania trwała w swym uporze, należało wytłumaczyć mu jej nieobecność przy śniadaniu. Opowiedziała więc owo zajście, starając się położyć nacisk na niesłychanie zuchwałe zachowanie się dziewczynki. Dobrze się stało, że pani Małgorzata usłyszała parę słów prawdy. Jest to nieznośna kumoszka, lubiąca zawsze zajmować się cudzymi sprawami, rzekł Mateusz. Ależ Mateuszu, nie rozumiem cię w istocie. Wiesz dobrze, że sprawowanie Ani było naganne, a jednak usprawiedliwiasz ją. Niedługo powiesz, że w ogóle nie zasłużyła na karę. No nie, niezupełnie, rzekł Mateusz trochę niepewnym tonem. Uznaję, że powinna otrzymać lekką karę, ale nie bądź dla niej zbyt surowa, Marylo. Pamiętaj, że to dziecko nigdy nie miało bliskich, którzy by ją uczyli tego, co słuszne. W każdym razie ty jej dasz coś do jedzenia, prawda? Czyś słyszał kiedykolwiek, abym głodem zmuszała kogo do pewnych czynów? Spytała Maryla urażona. Będzie jadała o zwykłej porze dnia i ja sama usługiwać jej będę, ale pozostanie na górze, dopóki nie zgodzi się przeprosić panią Lindę. Stanowczo, Mateuszu. Śniadanie, obiad i wieczerza minęły w milczeniu. Ania bowiem była nieobecna. Za każdym razem Maryla zanosiła na facjatkę suto zapełnioną tacę, lecz potrawy wracały prawie nietknięte. Mateusz niespokojnym okiem przypatrywał się zawartości talerzy, kiedy wieczorem zostały odniesione do kuchni. Czyby Ania przez cały dzień nic nie jadła? Kiedy Maryla tegoż wieczoru poszła sprowadzić krowy z pastwiska do obory, Mateusz, zajęty przy zabudowaniach gospodarskich, wymknął się ukradkiem, jakby miał popełnić jaki czyn zbrodniczy, i wpadł na schody prowadzące na facjatkę. Zazwyczaj bywał tylko w małym korytarzu, pomiędzy kuchnią a swoją skromną sypialką. Rzadko kiedy odważał się wejść do bawialni, co najwyżej podczas odwiedzin rodziny pastora. Na górze zaś był po raz ostatni, gdy pomagał Maryli wyklejać tapetą pokoik gościnny. Było to jeszcze przed 4 laty. Cicho przeszedł maleńką górną sionkę i stał parę chwil w milczeniu u progu pokoiku Ani, wreszcie odważył się zapukać i odemknąwszy drzwi zajrzał wewnątrz. Ania siedziała u okna, na żółtym krześle i smutnym wzrokiem patrzała na sad. Wyglądała tak nędznie i nieszczęśliwie, że serce Mateusza ścisnęło się żalem.
Cichutko zamknął drzwi i na palcach zbliżył się do niej. Aniu, szepnął, jakby lękając się, że go kto usłyszy. Cóż ty porabiasz, dziecino? Jakże się masz? Ania uśmiechnęła się blado. Bardzo dobrze, wyobrażam sobie wiele różnych rzeczy, a to pomaga do spędzania czasu. Rozumie się, że samotność nie jest przyjemna, ale nie szkodzi, że wcześniej do niej przywyknę. I uśmiechnęła się znowu, śmiało spoglądając w przyszłość długich lat samotnego zamknięcia, które sądziła, że ją oczekiwało. Mateusz przypomniał sobie, że należało szybko powiedzieć, o co mu chodziło, bo Maryla mogła nadejść każdej chwili. Posłuchaj, Aniu, czy nie sądzisz, że lepiej byłoby uczynić to, co Maryla chce i pozbyć się tej sprawy? Szepnął. Wszakże wiesz dobrze, że będziesz zmuszona to uczynić, Aniu. Wcześniej czy później, bo Maryla jest bardzo stanowcza, niezmiernie stanowcza. Uczyń to jak możesz najprędzej, a pozbędziesz się troski. Czy pan ma na myśli przeproszenie pani Linde? Tak, przeproszenie to jest odpowiedni wyraz, rzekł Mateusz śpiesznie. Należy skończyć z tą całą sprawą. Właśnie chciałem cię o to prosić. Przypuszczam, że potrafiłabym to uczynić, jeśli panu na tem zależy, rzekła Ania po chwili namysłu. Teraz mogłabym powiedzieć, że jestem zmartwiona, bo jestem nią naprawdę. Ale nie byłam wcale zmartwiona wczoraj wieczorem. Byłam wściekła, całą noc byłam wściekła. Wiem o tym, bo zbudziłam się trzykrotnie i za każdym razem byłam równie zirytowana. Ale dziś rano wszystko minęło. Nie byłam już wcale zła, miałam tylko przykre jakieś uczucie tego, co zaszło. Wstydziłam się za siebie, ale nie potrafiłabym pójść wyznać to pani Linde. Byłoby to tak bardzo upokarzające. Dlatego postanowiłam, że raczej pozostanę tu przez całe życie, niż przeproszę tę kobietę, ale teraz dla pana zrobiłabym wszystko. Jeśli panu rzeczywiście na tem zależy, bez wątpienia zależy mi na tem. Jest tak strasznie pusto bez ciebie, na dole. Idź więc i załatw to. Jesteś dzielną dziewczynką. Dobrze, odpowiedziała Ania z rezygnacją. Gdy Maryla powróci, powiem jej, że żałuję tego, co się stało. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Aniu. Tylko nie wspominaj Maryli, że ja mówiłem z tobą w tej sprawie. Pomyśli sobie, że wtrącam się do tego, co nie powinno mnie obchodzić. Dzikie rumaki nie wydrą z mej duszy tej tajemnicy, obiecała uroczyście Ania. A zresztą, czy dzikie konie potrafiłyby wydrzeć komu tajemnicę?
Ale Mateusz odszedł już zdziwiony, że mu się tak łatwo powiodło. Maryla zaś, powróciwszy, została przyjemnie zdziwiona, usłyszawszy głośne wołanie z góry. Marylo! Cóż takiego? Spytała, wchodząc do sieni. Żałuję, że się względem pani Linde tak uniosłam i postąpiłam niegrzecznie. Chciałabym pójść przeprosić ją za to. Dobrze zrobisz. Maryla tonem bynajmniej nie zdradziła ulgi, jaką ta wiadomość jej sprawiła. Bezustannie bowiem przemyśliwała, co uczyni, jeśli Ania nie zechce ustąpić. Przyjdę do ciebie, gdy skończę dojenie krów. W pół godziny potem Maryla z Anią szły aleją. Pierwsza wyprostowana z miną triumfującą, druga z głową spuszczoną i przygnębiona. Lecz po kilku chwilach smutek Ani znikł jak za dotknięciem różdżki czarodziejskiej. Podniosła głowę i lekkim krokiem szła naprzód. Oczy utkwiła w zachodzące słońce, a całą jej istotę przeniknęła jakaś gwałtem tłumiona wesołość. Maryla z niezadowoleniem zauważyła tę zmianę. Nie była to żałująca pokutnica, jaką pragnęła przedstawić srodze dotkniętej pani Linde. O czym myślisz, Aniu? Spytała. Myślę o tym, co mam powiedzieć pani Linde, odrzekła Ania zadumana. Było to w porządku albo prawie w porządku, lecz Maryla nie mogła pozbyć się wrażenia, że coś nie dopisało w jej programie kary. Ania nie powinna była mieć tak zadowolonej ani pewnej siebie miny, a zadowoloną i pewną siebie pozostała Ania do chwili, kiedy znalazła się wobec pani Linde, siedzącej nad robotą u okna swej kuchni. Wtedy radość znikła. W każdym rysie dziewczynki można było odnaleźć wyraz ponurego żalu. I oto, zanim jeszcze panie zdążyły wymówić wyrazy powitania, dziewczynka nagle upadła na kolana przed zdumioną panią Małgorzatą i błagalnie wyciągnęła ku niej splecione dłonie. Ach, pani Linde, jestem tak bardzo zmartwiona, rzekła z drżeniem w głosie. Nie potrafiłabym wypowiedzieć całego mego żalu, gdybym nawet użyła do pomocy słownika. Niechże się pani domyśli. Postąpiłam niegrzecznie i zmartwiłam tych drogich opiekunów, Marylę i Mateusza, którzy pozwolili mi pozostać na Zielonym Wzgórzu, pomimo że nie jestem chłopcem. Jestem szkaradną i niewdzięczną dziewczyną, zasługuję na karę i na wydalenie z domu ludzi szanowanych. Było to bardzo brzydko, że uniosłam się, dlatego że mi pani powiedziała prawdę.
Mam rude włosy, jestem piegowata, chuda i brzydka. To, co pani powiedziałam, jest prawdą, ale nie powinnam tego wyrzec. Ach, pani Linde, proszę, proszę, wybacz mi. Jeśli mi pani odmówi, będzie to dla mnie zmartwienie na całe życie. Przecież pani nie zechce obarczyć smutkiem całego życia biednej, małej sieroty, jeśli była ona nawet gwałtowną. O, pewna jestem, że pani nie uczyni tego. Proszę, powiedz pani, że mi wybaczasz. Ania splotła dłonie, spuściła głowę i czekała na wyrok. Nie można było wątpić o szczerości tego wyznania. Brzmiała ona w każdym wyrazie i Maryla, zarówno jak i pani Małgorzata, były o niej przekonane. Lecz pierwsza zrozumiała także, i to ją niezmiernie gniewało, że Ania napawała się tą sceną poniżenia i upajała patetycznością, do której znalazła sposobność. Gdzież była ta uzdrawiająca kara, którą Maryla wynalazła? Ania obróciła ją w pewnego rodzaju zabawę. Pani Linde w gruncie niezła kobieta, ale umysł niespostrzegawczy nie potrafiła tego zauważyć. Widziała jedynie, że Ania bardzo wymownie spełniła akt przeprosin i wszelki gniew stopniał w jej duszy. Wstańże, wstań, dziecko, rzekła serdecznie. Przebaczam ci bez wątpienia. Być może iż powiedziałam ci trochę zbyt wiele wtedy wieczorem. Ale widzisz, taka ze mnie szczera, otwarcie wszystko wypowiadająca kobieta. Nie trzeba tak bardzo brać sobie do serca tego, co mówię. Nie można zaprzeczyć, że włosy twoje są bardzo czerwone. Lecz kiedyś znałam dziewczynkę, właściwie była to moja koleżanka, której włosy, gdy była mała, były również czerwone jak twoje, a gdy dorosła ściemniały i przybrały piękny kasztanowaty kolor. To też nie byłabym wcale, ale to wcale zdziwiona, jeśli by to samo zdarzyło się i tobie. O, pani Linde! Ania wstała i westchnęła głęboko. Pani dała mi nadzieję. Będę panią zawsze uważała za swoją dobrodziejkę. O, potrafiłabym znieść wszystko, bylebym tylko mogła wierzyć, że włosy moje, gdy dorosnę, będą kasztanowate. Czy mogę przejść teraz do sadu i usiąść na ławce pod jabłonią, podczas gdy pani będzie tu gawędziła z Marylą? Jest tam więcej pola dla wyobraźni. Ależ biegnij, drogie dziecię. A jeśli masz ochotę, zerwij sobie wiązankę tych narcyzów, co rosną tam w kącie. Kiedy drzwi za Anią zamknęły się, pani Linde wstała, by zapalić lampę.
W istocie oryginalne, lecz miłe stworzenie. Usiądź na tem krześle, Marylo, jest ono wygodniejsze. Tak bez wątpienia jest to dziwne dziecko, ale jest w niej coś bardzo pociągającego. Obecnie już wam się nie dziwię, żeście ją zatrzybili i nie lękam się o was. Być może, iż wyrośnie z niej coś dobrego. Ma ona, co prawda, niezwykły sposób wyrażania się, używa jakichś mocnych zwrotów. Ale odzwyczai się przecież od tego z chwilą, gdy będzie przebywała z ludźmi dobrze wychowanymi. Zdaje się także, iż jest bardzo gwałtowna. Lecz dziecko gwałtowne z czasem spoważnieje i uspokoi się, a jest stokroć sympatyczniejsze od przebiegłego i chytrego. Nade wszystko bowiem lękam się przebiegłości u dziecka. Jednym słowem, Marylo, uważam, żeście nieźle trafili. Kiedy Maryla wracała do domu, Ania wybiegła ku niej z pogrążonego w zmroku sadu, trzymając w dłoni wiązankę białych narcyzów. Ładnie prosiłam o przebaczenie, prawda? Spytała z dumą. Uważałam, że jeśli powinnam to uczynić, muszę przynajmniej pięknie wystąpić. Zapewne, żeś dość pięknie wystąpiła, przyznała Maryla. Ku wielkiemu swemu zdziwieniu czuła, że przypomnienie owej sceny budzi w niej ochotę do śmiechu. Doznawała też przykrego uczucia, iż nie potrafiła zdobyć się na uczynienie Ani uwagi za to, że zbyt wyszukanie prosiła o przebaczenie. Ale to było tak pocieszne. Uspokoiła swe sumienie, ograniczając się do następujących słów wypowiedzianych dość ostro. Mam nadzieję, że nie będziesz na przyszłość zmuszona urządzać podobnych scen. Musisz się starać panować nad sobą, Aniu. Nie byłoby to bynajmniej trudne, gdyby nie szydzili z mojej powierzchowności, rzekła Anią z westchnieniem. Mało dbam o wszystko inne, lecz moje rude włosy tak bardzo mi ciężą, że wpadam we wściekłość, ilekroć ktoś o nich mówi. Czy pani wierzy w to, że kiedy dorosnę, włosy moje zmienią barwę na ciemnokasztanowatą? Nie powinnaś tyle myśleć o swojej powierzchowności, Aniu. To nieładnie, że jesteś tak bardzo próżna. Czy mogę być próżną, wiedząc, że jestem strasznie brzydka? Zaprotestowała Ania. Kocham piękno i cierpię, gdy patrząc w zwierciadło widzę swoją brzydotę. Doznaję wtedy wielkiej przykrości. Zupełnie jak wówczas, kiedy patrzę na coś szkaradnego. Żal mi tego, co jest brzydkie.
Pięknym jest czyniący piękno, wyrecytowała Maryla. Nieraz już słyszałam to zdanie, ale nie zgadzam się z niem, zauważyła sceptycznie Ania, z rozkoszą wąchając swe narcyzy. Ach, jakież te kwiaty są słodkie! Pani Linde bardzo uprzejmie postąpiła, dając mi je, nie mam już do niej wcale żalu. Czyż to nie pięknie prosić o przebaczenie i otrzymać je? Ach, jakże dziś gwiazdy cudnie się iskrzą. Gdyby Maryla miała mieszkać na gwiaździe, jaką wybrałaby sobie? Ja wybrałabym tę wielką, jasną, świecącą tuż nad ciemnym lasem. Aniu, zamilknij wreszcie, rzekła Maryla, zmęczona już śledzeniem za wirowym biegiem myśli dziewczynki. Ania zamilkła aż do chwili, gdy weszły w aleję prowadzącą do domu. Lekki, figlarny wietrzyk, przepojony żywicznym zapachem lasu, wionął na ich spotkanie. Spoza drzew w dali witało je wesołe światło, pochodzące z kuchni na zielonym wzgórzu. Ania przytuliła się nagle do Maryli i wcisnęła swą piąstkę w spracowaną dłoń swej opiekunki. Jakże miło jest wracać, kiedy się wie, że wracamy do swego ogniska, rzekła. Ja już kocham Zielone Wzgórze, a przecież przedtem nie kochałam żadnej miejscowości. Żadna nie wydała mi się nigdy moim domem. Ach, Marylo, jakam ja szczęśliwa. Teraz potrafiłabym się modlić i nie wydałoby mi się to wcale trudne. Jakieś miłe uczucie ciepła wezbrało w sercu Maryli, kiedy poczuła tę chudą rączkę w swej dłoni. Może być, że zapulsowało w nim uczucie macierzyństwa, którego nigdy nie zaznała. Uczucie doznane w tej chwili było tak żywe, a tak bardzo obce, że zmieszało ją nieco. Pośpieszyła sprowadzić je do zwykłej temperatury, wygłaszając małą nauczkę moralną. Jeśli będziesz zawsze poczciwą dziewczynką, Aniu, będziesz też szczęśliwą. Nigdy nie powinnaś była uważać, że trudno jest odmawiać modlitwę. Kiedy recytować modlitwę, nie jest wcale to samo, co modlić się, rzekła Ania w zamyśleniu. Teraz wyobrażę sobie, że jestem wietrzykiem, co wieje tam daleko pomiędzy koronami drzew. Kiedy zmęczę się pomiędzy drzewami, powionę pośród paprocia. Następnie uniosę się nad sadem pani Linde i wezwę do tańca jej kwiaty. A wreszcie uniosę się nad łąką koniczyny, powionę nad jeziorem lśniących wód i poruszę jego maleńkie kędzierzawe fale. Ach, ileż pola dla wyobraźni dostarcza wietrzyk. Ale teraz przestanę już mówić, Marylo. Dzięki ci Boże, rzekła Maryla z głębokim westchnieniem ulgi.